No więc skoro już jeździmy razem, to w takim razie jeszcze może nie tylko o samochodzie, ale jeszcze parę słów o Pradze, bo to jest tak, Leszek, który mieszka w Warszawie, w Polsce, opowiada i pomstuje na czeskie auto. Tymczasem ja mieszkając w Czechach, no na polskie pomstować nie mogę, bo od kilkunastu dobrych lat się w Polsce nic nie produkuje, więc nie pozostaje mi nic innego, jak wyrażać moje opinie na temat auta francuskiego. No to tak trochę dla odmiany. Natomiast pozwolę sobie jeszcze też trochę poopowiadać może właśnie o Pradze, bo Praga, miasto jest piękne, właściwie większość Polaków Pragę kiedyś tam w życiu przynajmniej raz swoim odwiedziła. Natomiast też bardzo spora grupa ludzi tutaj mieszka, bardzo dużo Polaków tutaj mieszka, ale niewiele osób ma okazję po Pradze jeździć. A Praga jest miastem wyjątkowo niekorzystnym, nieprzyjaznym dla kierowców z tego względu, że jest ona ustawiona przede wszystkim pod komunikację miejską, która jest rzeczywiście jedną z najlepszych w Europie, ale efekt niestety jest taki, że jeżeli chcemy jechać samochodem, to musimy liczyć się z tym, że będziemy stali w korku i że w większości i tak będziemy zawsze przyjeżdżali mniej więcej w tych samych rejonach. Ja się postaram nas teraz zabrać taką troszkę ładniejszą trasą, żeby można było cokolwiek pokazać. Niestety teraz Most Palackiego miniemy, także ja pojadę najpierw tutaj w dół, żeby ominąć trochę korka, który tam będzie stał na górze, i my się postaramy przejechać następnym mostem, mostem Legii. A uwaga, tu jest, o właśnie, tu jest właśnie hopka, o której zapomniałem. I jedziemy, i jedziemy, i jedziemy sobie nabrzeżem. Jesteśmy cały czas po lewej stronie, na lewym brzegu Wełtawy. To jest dzielnica, która nazywa się Smichów. Strasznie zniszczona w czasie powodzi w 2002 roku. Odzyskała swoje piękno właśnie dzięki temu, że udało się wyciągnąć masę pieniędzy na jej renowację i rekultywację. Ale teraz tak, do wyboru w tej dzielnicy mamy tylko dwie ulice. Ta, którą właśnie teraz jedziemy, to jest pierwsza z nich, a druga jest równoległa i tam są tramwaje i gigantyczne korki i w ogóle część Smichowa, która nazywa się Andiel, jest wyłączona z ruchu, więc tam w ogóle nie da się przejechać. To jest jeszcze osobna historia. Dlatego w którąkolwiek stronę byśmy nie jechali, tak w końcu trafimy na jakiś objazd i na jakieś ograniczenie ruchu. Ja teraz przejadę Malą Straną, to jest taka dzielnica też właśnie historyczna, też dość mocno zniszczona. Żeby było szybciej, powinienem pojechać w prawo przez most Legii i w okolicach Teatru Narodowego, ale nie zrobię tego, dlatego że teraz niewiele nam to da, niewiele będzie można zobaczyć. Natomiast na Malej Stranie jest o tyle ładnie, że nawet jadąc wieczorem można podziwiać tą piękną średniowieczną zabudowę tego wspaniałego miasta, które tutaj bardzo ładnie widać, zwłaszcza jeżeli się jest na Hradczanach, na wzgórzu Hradczany, i tam możemy obserwować to miasto. No ale niestety będziemy stali chwilę w korku, także to musimy Musimy to wytrzymać. Chyba że ktoś w łaskawości swojej ruszy swoje szanowne 4 litery. Prędzej przed nas wjedzie niż wyjedzie. No Boże. <clears throat> Okej. Tutaj wolno, wolno. Jak można tak stać, kiedy nic nie jeździ? To jest straszne. Przed nami jest góra Petřín. W tej chwili jeszcze tego nie widać, ale na końcu tej drogi byłyby widoczne pięknie podświetlone schody, które są pomnikiem ofiar komunizmu. Czy nie, totalitaryzmów, to jeszcze coś innego. Totalitaryzmów, bo tam są też ofiary właśnie z obozów koncentracyjnych, takie rzeczy. A Petřín jest też pięknym miejscem, na które jeździ kolejka linowa, na którą można jeździć posiadając bilet miejski, czyli wystarczy sobie kupić zwykły, normalny bilet autobusowy, tramwajowy i bez problemu możemy sobie na górę Petřín wyjechać. Tu niestety musimy chwilę postać, ponieważ właśnie przystanek ma tramwaj. Podobnie jak w Polsce należy puszczać a pieszych, którzy chcą wsiąść do tramwaju lub tych, którzy właśnie z niego wysiadają. W Czechach zwyczaj puszczania pieszych jest mało przyjęty i jeżeli ktoś chodzi na piechotę, to musi liczyć się z tym, że może zostać przegoniony z tej ulicy przez śpieszących się kierowców. I jeżeli mam porównywać Pragę i Moskwę na przykład, no to kultura jazdy, jeżeli chodzi o puszczanie pieszych, wiele się tutaj nie różni. A i patrząc czasami na korki, też wielkiej różnicy nie ma. No, my jedziemy teraz, o ile oczywiście się ruszą, o, tam trzeba było tak, ktoś się zgubił, ktoś się zagubił. Zapomnijcie o kierunkowskazach, to nie jest istotne w tym mieście. Jedziemy w prawo i właśnie wjeżdżamy na ulicę, która się nazywa Ujezd. I teraz będziemy jechali właśnie tą jedną z najstarszych dzielnic Pragi. Chyba jest jeszcze za wcześnie, bo ja widzę, że jeszcze nie wszystko jest popodświetlane. Ale to jest też niesamowite rozwiązanie. Tutaj nie potrafiono na tyle rozwiązać drogi, żeby pozwolić tramwajom jechać. To jest chyba jedyne miejsce w Pradze, gdzie tramwaje stoją w korkach. Dlatego, że stoją na tym samym miejscu, pasie, gdzie jest torowisko, jest też pas ruchu, więc wystarczy po prostu, no to widać, co się dzieje w tej chwili. Jest godzina 17:48 i tutaj jest po prostu korek tych aut, które muszą się tędy przedostać. Co gorsze, to tu nie ma po prostu którędy tego objechać, bo w lewo już mamy Hradczany, Stare Miasto, tamtą część przy Hradczanach. I niestety tutaj nie bardzo jest w którą stronę uciec. Jest też były plany zamknięcia prawego brzegu Wełtawy, to ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co by się tutaj działo wtedy, kiedy to się zdarzy. I tu widzimy tramwaj 22, który też właśnie stoi w korku, tak jak wszyscy, i będzie stał w tej kolejce, a za nim następny tramwaj 12 też będzie stał w korku, bo tak jak wszyscy stać musi. No niestety, jedziemy za wcześnie, Kościół Świętego Mikołaja nie będzie oświetlony, widać tylko jego ciemny zarys w tej chwili na środku.
A szkoda, bo to jest naprawdę ładne miejsce. No, czyli trzeba było jednak jechać prawą. O, następna 22. Tak, to jest ta ulica, to jest Karmelicka. To jest, myślę, najsłabszy punkt komunikacyjny Pragi. Definitywnie. To się ma zmienić, kiedy zostanie wreszcie otwarty tunel Blanka, a na razie nie jest otwarty, dlatego że są różnego rodzaju kontrowersje z nim związane, głównie finansowe. Dlaczego nas to nie dziwi? A więc póki... O, i następny 22. 22 jest tramwajem, który jeździ co 2 minuty, więc to nic dziwnego, że stoją w kolejce jeden za drugim. I dojeżdżamy na Malostranskie Náměstí i za nim następny tramwaj. No to mi się przypomina tak trochę takie korki krakowskie. Zresztą Praga jest bardzo podobna do Krakowa albo Kraków do Pragi. Mamy piękne 22. Szkoda Transportation, czyli jeżdżący odkurzacz. I również stoi w korku, a my właśnie wjeżdżamy na Malostranskie Náměstí, czyli rynek malostrański. Gdyby w tej chwili to wszystko było ładnie podświetlone, mielibyśmy widok na naprawdę cudowne budynki. Musimy się zadowolić tym, co mamy, ale to jest, też warto zwrócić uwagę, to jest jedna z niewielu dzielnic, gdzie mamy gazowe latarnie. Tak. I teraz niespodzianka, bo teraz my stoimy w korku dla odmiany. Tak, żeby było ciekawiej. Ale za chwilę, uwaga, uwaga, jak tylko podjedziemy kawałeczek, to jak ten biały dostawczak skręci w lewo, będzie widać wejście na most Karola. I oto właśnie się nam pokazuje. Tam w oddali jest wejście na most Karola. Czyli tak blisko można mostu Karola podjechać, ale to nie jest wcale najbliżej. Można jeszcze bliżej, jeżeli pojedziemy z drugiej strony, to wtedy będziemy przyjeżdżali dokładnie przy bramie wprowadzającej na most Karola i to jest jakby znak tego, że można bardzo dużo fajnych rzeczy zrobić. Teraz zjawisko, którego ja nie znam w żadnym innym miejscu Europy, tory tramwajowe oraz ulica przeprowadzona przez dom. Przyjrzyjcie się proszę. Mamy tutaj dom, do którego po prostu wjedziemy i wszyscy wjeżdżają, tramwaje wjeżdżają tam w lewo, my jedziemy tu po prostu przez ten dom. Jest zrobiony normalnie przejazd. I co ciekawe, to wcale nie jest jakaś specjalna ulica, to jest główna arteria komunikacyjna lewą stroną Wełtawy. I to jest najgorsze w tym wszystkim, że właśnie wszyscy, którzy chcą przejechać przez centrum miasta, albo muszą wybrać tą drogę, albo prawe nabrzeże Wełtawy, ewentualnie magistrale. Nie ma innej możliwości, żeby się dostać. Jeżeli ja chcę wrócić teraz do domu, po prostu muszę przecisnąć się którąś z tych dróg. Jedynym pocieszeniem będzie to, że za chwilę przejedziemy koło siedziby rządu i będziemy już na lewym nabrzeżu, gdzie w zasadzie jeździ się bezkolizyjnie, aż praktycznie do samego Karlina. Także to może być pocieszające, tam nie będzie po drodze żadnych świateł, ale co z tego, jeżeli zanim do tego dojdzie, musimy się przebić przez te wszystkie uliczki. Mala Strana jest rzeczywiście jednym z piękniejszych miejsc, jest jednym z bardziej interesujących rejonów Pragi.
I to jest na pewno to miejsce, do którego trafimy, kiedy będziemy szli na Hradczany albo będziemy z tych oto Hradczan wracać. Ach Boże, nieszczęście się stało, że jedzie przed nami to białe coś, ta lodówka, więc niewiele będzie można zobaczyć, ale przy następnym filmie się to poprawi, więc będzie dobrze. Czy przewijamy? Nie, jedziemy. Dobra. Jej. Ja się założę, że tam pewnie jeszcze było zielone albo coś, ale oczywiście ktoś nie zdążył i ktoś się zastanawia. To jest jeżdżenie po Pradze, jeżdżenie po Czechach wymaga naprawdę bardzo mocnych nerwów. Ze względu na beztroskę tych ludzi. I to, że oni jeżdżą w ten sposób, wcale nie oznacza, że jest mniej wypadków. To znaczy, jeżeli patrzymy na statystyki, to oczywiście jest ich mniej, ale ja myślę, że to wynika przede wszystkim z faktu, że to wynika przede... No, kręcimy czy nie kręcimy? Kręcimy. Że to wynika przede wszystkim z faktu, że to jest po prostu mniej ludzi i mniej samochodów. Dobrze, my teraz skręcamy w prawo i oczywiście jedziemy tak jak cały ten ciąg komunikacyjny po to, żeby objechać całe Stare Miasto lewą stroną Wełtawy. Jedziemy lewym brzegiem. W tej chwili po prawej stronie mijamy siedzibę i kancelarię premiera, szefa rządu, już w tej chwili nowego. No i teraz nam się troszeczkę to uwolni, dlatego że będziemy jechali przez skrzyżowanie bezkolizyjne, omijając mosty po drodze będące tutaj, czyli maneżowy most i potem chyba wyjedziemy aż na moście Barykadniku, tak. Czyli zjeżdżamy pod most, część transportu idzie sobie górą, my sobie ładnie zjeżdżamy tutaj na dół. To też jest ciekawe miejsce, bo tu zawsze parkują autobusy z Polski, które przyjeżdżają i żeby nie parkować gdzieś daleko, to zostawiają sobie te autobusy tutaj na tym parkingu. No, to jest taki parking stworzony, wymyślony. A przejechaliśmy ładnie, jedziemy dalej. Teraz będziemy mieli następne bezkolizyjne skrzyżowanie. I w ten oto sposób bardzo szybko przejeżdżamy na północ, dlatego że właśnie teraz jedziemy bardziej w kierunku wschodnim niż północnym, ale jakby w górę Wełtawy, dlatego że omijamy te wszystkie skrzyżowania ze światłami, które są po drugiej stronie. Skandal, zostałem wyłączony przez wiadomość na WhatsAppie. No to jest po prostu skandal. No i tutaj w zasadzie musimy jeszcze tylko kawałek przejechać i będziemy już na drodze do mojego domu, także to już jest niedaleko. Tutaj się będziemy ścigać z jakimiś tramwajami.
Więc tak jak mówiłem, Praga jest genialna komunikacyjnie, jeżeli chodzi o transport miejski i o komunikację publiczną. To prawda, jeżeli chodzi o samochody, jak gdzie. W tym wypadku tu, gdzie jesteśmy teraz, jest ok, ale to, co tam trzeba było odstać swoje, to jest dramat. No i teraz wjedziemy na most Barykadników. To jest ulubiony most w czasie powodzi, dlatego że tutaj widać doskonale. Wow, i stoimy w kolejce, co się stało? Doskonale widać, jak wysoko jest woda, jeżeli jest podniesiona. To jest część magistrali, która przechodzi przez centrum Pragi. Można byłoby też właśnie jechać, tylko że przyjechalibyśmy z drugiej strony. Natomiast, tak jak mówiłem, to jest... I tak się stoi w korku i o, tu się zaczyna korek, który się ciągnie przez następny kilometr. Ja nie będę tutaj wjeżdżał, bo my zjeżdżamy w prawo i jedziemy w tej chwili na prawy brzeg Wełtawy. Jesteśmy na prawym brzegu Wełtawy i udajemy się do dzielnicy Karlin. Musimy objechać Ministerstwo Rolnictwa, które właśnie jest tu po prawej. Zaraz będzie Ministerstwo Transportu. I my już będziemy w Tišnowskim tunelu, który zaprowadzi nas na Rohańskie Nabrzeże, czyli Nabrzeże Rohańskie, a stamtąd prosto do domu. Tu już jest kierunkowskaz na Karlin. Oczywiście, znaczy widać, ja widzę, ale w kamerze się chyba odbija. I tutaj pan się musi zdecydować, my go wyprzedzimy, bo on jedzie powoli. Teraz powinniśmy w zasadzie stać w tej kolejce, ale szczerze mówiąc nie chce mi się, więc zrobimy trochę inaczej. Pojedziemy w prawo pod Hiltonem, bo ta kolejka się tu ciągnie i tam będzie stała, a my skorzystamy z zielonej strzałki. Tutaj regularnie co pół roku zmienia się organizacja ruchu. Czasem z tego pasa można jechać prosto, czasem nie. Teraz akurat nie w tym półroczu nie. Myślę, że na wiosnę znowu będzie można z tego pasa bez problemu skręcać, jechać prosto. My sobie przejedziemy przez Florenc i tym sposobem znajdziemy się w Karlinie. Właściwie już jesteśmy w Karlinie, bo już ta dzielnica to już jest Karlin, tylko że znajdziemy się na ulicy Pernerowej, która zaprowadzi nas bezpośrednio tam, gdzie chcemy dojechać. W międzyczasie zaliczymy sobie ten teren, to wszystko, proszę sobie wyobrazić, że to wszystko było zalane w czasie powodzi w 2002 roku i no, ogrom zniszczeń był niewiarygodny. To trzeba poszukać starych filmów, żeby wyobrazić sobie, jak to w ogóle wyglądało. Gdzie jest samobójca na ulicy, Boże. A się mówi, że potem, że kierowcy zabijają, a następne cztery. Ach. I ulica Krzysikowa, główna ulica Karlina. Opa, no co to było?
Główna ulica Karlina. Niestety tam dalej ona jest jednokierunkowa, ale tak sobie myślę, myślę, myślę. Tak, my pojedziemy tędy, to będzie prościej. Pojedziemy prosto. Moglibyśmy jechać tu w prawo, tylko że musielibyśmy wtedy objeżdżać w okolicach wjazdu na Florenc takie bardzo nieprzyjemne skrzyżowanie, więc sobie to odpuścimy, poczekamy chwilę i za minut, nie, za kilka sekund będziemy już w trasie. Swoją drogą tak patrzę, aha, 4, 4, nie, myślałem, że 4 minuty dopiero się nagrywam, ale to 4, bo mi wyłączyło nagrywanie, wiadomość mi wyłączyła nagrywanie na WhatsAppie. No, jedźmy. Jedziemy. Dobrze. I już jesteśmy w Karlinie. To jest ulica Krzyzikowa. Oczywiście tutaj 2 lata temu wprowadzono tak zwane uspokojenie ruchu i strefę 30 km na godzinę. Specjalne progi zwalniające dostosowane dla rowerzystów. No i kontrapasy dla rowerzystów, czyli możliwość jechania przez rowerzystów pod prąd. Oczywiście to oni mogą sobie to realizować, ale i tak wszyscy zastawiają im te pasy. Jeszcze się za to nikt nie wziął. Może jeszcze nikomu nie przyszło do głowy, że warto byłoby się zatroszczyć o nich. Z drugiej strony Karlin jest tak mały, że tu na rowerze za bardzo nie ma gdzie jeździć, więc jak ktoś ma przejechać, to sobie przejedzie główną drogą i na tym się skończy jego podróżowanie na rowerze. I o ile łatwo było nauczyć ludzi skrzyżowań równorzędnych, o tyle już jest większy problem z respektowaniem tego, że pod prąd jeżdżą rowerzyści. Bo oni akurat nie tu mogą, z tego względu, że jest to dla nich są wymalowane kontrapasy. Nie chcę słuchać żadnej doprawy aktualnie. I tu znowu teraz przejedziemy, na następnym skrzyżowaniu będzie zrobione z tych spowalniaczy takie małe rondo. Tak. Przypominam, że to jest cały czas strefa i tu się powinno jeździć z prędkością 30 km na godzinę. Proszę. I pomijając fakt, że czasami tutaj są wyścigi i pościgi na tych ulicach, to z reguły ludzie są przepisowi. O, i kolejne takie rondo było tutaj, na tym skrzyżowaniu, tylko że ponieważ właśnie trwa budowa, więc ono zostało zdemontowane, te spowalniacze, no i chwilowo ich nie ma, ale podejrzewam, że już niedługo wrócą. Jak tylko zakończy się budowa biurowca i zniknie stąd ruch ciężkich samochodów. No i teraz jeszcze autoszkoła i my zaraz wrócimy na ulicę Krzyżikową i będziemy na miejscu.
W zasadzie tyle o Karlinie, to przy następnej opowieści, bo teraz jest ciemno, niewiele widać, a filmy ze światłami samochodowymi w roli głównej nie są chyba tym, co chcielibyśmy za wszelką cenę oglądać.
Nejpodrobnější a nejspolehlivější návod, jak vyplnit daňové přiznání. Čtěte týdeník Ekonom s přílohou daně. Právě v prodeji.
Radiožurnál je 18 hodin. Právě začínají hlavní zprávy.
Lobbista Ivo Rittig, obviněný v kauze předražených pražských jízdenek, do vazby nepůjde, pouze odevzdal pas a nesmí opustit Českou republiku.